Siemano, witam wszystkich. Dzisiaj jest poniedziałek i dzisiaj właśnie ruszamy na podbój e, strasznych zamówień, bo wczoraj była kurwa kicha, po prostu masakra. E, wykonałem już jedno zamówienie. O, tu widzicie trzynaście pięćdziesiąt. E, I właśnie teraz jestem na Siennickiej dwadzieścia dziewięć A. A więc y, szukamy dalej zamówień, zobaczymy, co się będzie działo. Liczę na to, że do godziny czternastej e, będzie co robić, a po godzinie czternastej pewnie status opadnie, bo zobaczcie, jaka, jaka jest pogoda, kurde. No i niestety, niestety, dobra po-, pogoda przekłada się na... Ach, to zresztą i tak niskie zarobki. Więc teraz jako drugie proponowało, jako drugie mówię, zaakceptowałem, że doręczyłem i mi zaproponowało za pięć dziewięćdziesiąt e, zamówienia, co by na to. No, pięć, kurwa pięć dziewięćdziesiąt, nawet nie sześć zeta. Nawet nie wiem, co powiedzieć z tego tytułu. No, dobra, jedziemy pewnie, nie wiem, na francuską czy jak, bo tutaj, kurde, nie za bardzo chcę wpadać. Chociaż, nie wiem, może po drodze... A, uchwyt mi się jeszcze nie... O, moment. Proszę bardzo. Już jest gotowo do odbioru, więc... No dobra, to ruszamy na, na Saską do paczkomatu i sobie odbierzemy tą przesyłkę i od razu zamontuję sobie tutaj uchwyt. No dobra, to jak to się mówi, see you later. O, proszę bardzo, kolega dzisiaj, kurde, no, ciepło się zrobiło.
To ja wiem, że tak ciepło, ładnie to jest, ale ciepło to tu nie ma.
Te. Nie, no spoko jest, kurde. No, mam do przekazania koledzy anti-fog i kurde, o, anti, anti-rain, miał rainproof.
Anti-fog. A to to, co ci nie, a to to, co ci nie działało?
Nie, bo mi nie działało, bo ja odkleiłem jedną stronę, a to się okazuje, że to jak przyklejasz, to już nie możesz tego ruszyć.
No.
Rozumiesz? To musi być kurwa szczelnie zaklejone, także uważaj. Musisz przykleić raz i koniec. A to jest anti-rain.
Jak, z dwóch stron? Nie, z jednej.
No z, no z jednej.
To ja, to co, dwie, dwie klei?
Dwie sztuki. Posłuchaj, no to jest anti-rain jeszcze.
A jedna od środka, ta na zewnątrz.
Musisz tutaj, tu i od, od, od wewnątrz.
A to od, a to od środka.
No to musisz, nie, poczekaj. No to masz tutaj, o. To jest rainproof.
A, no czyli tą na zewnątrz.
To jest na, na zewnątrz. A to wewnątrz sobie.
Ile ten zestaw?
Przestań, ja go kupiłem, kurna, chyba za dziewięć zeta. W sumie, bo ja sobie cztery zamówiłem, nie? Wśród y, subskrybentów może, kurna, wiesz, myślałem, żeby jakoś rozegrać.
Nie wiem, ja jeszcze, jeszcze pomyślę, nie? Bo ja mam jeszcze dwa zestawy takie. Na pewno jeden, jeden zestaw, yy, na pewno jeden zestaw będę...
Zobacz, zobacz, zobacz. Nagrywaj.
Pokaż. O ja pierdzielę. Słuchajcie, trzy zamówienia, dwadzieścia osiem zeta.
Ale to nie wszystko, widzowie.
Widzowie. O! Czekaj! Coś mi kurde tam pyka! Bo mi uchwyt przyszedł, wiesz? Szpital Praski.
A, to mówiłem ci, że szpital.
Yy, zwycięzców z bułki. Mm.
To mówiłem, że po szpitalu będzie.
Dobra, to ja przyjadę się tam. Jadę uchwyt odebrać, nie?
Przy okazji.
No.
Patrzcie.
Tipa?
No.
Co ty gadasz?
Na stadionie gość daje. Ty pewnie nie wierzysz tego, bo na stadion boisz się jechać.
Yy, nie no, ja bym pojechał. Nie, samochodem nie biorę stadion.
A.
A tak to wiesz. O, dwie dyszki. Słuchajcie, kurde.
Może, może kurwa kończyć dzień.
<laughs> Już. No, no. Kolega może już kończyć dzień. Kurde, mnie. Aj, nie no, fajnie, fajnie. Posłuchaj, no jadę do buł- na bułkę, odbiorę to. No i właśnie, kurde, ruszamy, jak widzieliście, na Pułku Praskiego. W sensie Pułku Praskiego, na, sz- na szpital Praski. A tam już Żoli, Żoliborz będzie nie, nie, niedaleko, nie?
No. Zaraz górka, nie, górka wolna.
Górka wolna ma dzisiaj? Michał Górka dzisiaj, kurde, się byczy.
Wrzucę tutaj, no.
No. I wiesz, i to, i to, i to działa, nie? Bo mi taki yy, jeden klient napisał, że on naklejał sobie anty-rain, anty-fog i on kurwa mówi, że dwie yy, te nakładki te, te, te z AliExpress kurwa działają, nie? Dobra widzowie, idziemy na bułkę i na, na szpital praski. Więc tam się odpalę już pewnie.
U mnie chyba błąd.
Dobra, moja przesyłeczka <clears throat> jest. Tak. Dobra. Coś tak kwadratowe. Dobra, to skończymy to zamówienie i ja to otworzę. No dobra, teraz, teraz właśnie doręczyłem do pana Marcina. No i posłuchajcie, e, zaraz zobaczymy e, ten uchwyt. Kurde, aż jestem ciekaw. Aż jestem ciekaw, co to jest. Tak, pyk.
Tak, D K M. Słuchajcie, solidnie to zapakowali, kurde. No, taki sam. Taki sam uchwyt jak yy, miałem, nie? Zaraz. Tak, ze starego sobie. <laughs> Zaraz się to ułamie. Kurde, żeby teraz gwint nie spierdolić. O, kurde, ile się nałaziłem w poszukiwaniach tej śruby takiej. Bo to jest taka śruba niestandardowa. Dobra, wziąłem takie coś na wszelki wypadek. Na wypadek jakby przyszedł uchwyt. W razie czego stary, stary to będę naprawiał e, uchwyt. No dobra. To się będzie stykało. Ok. No i możemy teraz swobodnie sobie to dokręcić. Widzicie? Kurde, wystarczyło. On niby nie kosztuje majątku, ale szczerze powiem, tak? O. Git, git. Odebrałem teraz Niekłańską za dziesięć zeta. No dobra, to jedziemy na Niekłańską. Ale zajebisty motorek. Taki fajny. Trzykołowy. Dobra, z Pincu jeszcze złapałem Ubera, więc zobaczymy, kurde, gdzie pojadę z tym. Tak, no dobra. Teraz dostarczyłem i czternasta godzina, no zgodnie z zapowiedziami, że gdzie status spokojny. Tu już nie ma co liczyć na tego Wolta. Więc idziemy robić, <clears throat> kurde, Uberka. Posłuchajcie, to jedzie na Grochowską. Hey, my boy! Fish? Mówi, że tam ryba leży. Uff, ostatnie piętro. Dobra, w sumie było sześć kilometrów dojazdu. Zaraz zobaczymy, ile kosztował ten. O kurde. osiem zamówień, czternaście złotych. Że co? dwadzieścia. Tylko że to jest mnożnik jeden pięć. Do której będzie ten mnożnik, nie wiadomo, ale dwadzieścia osiem zeta. O kurde. <laughs> No to nieźle. Dobra, to w takim razie może spróbujemy te osiem zamówień zrobić. Plus czternaście złocisze. Uff, no dobra. To tak mi się podoba. A Wolt? A co Wolt? Wolt milczy. To ja nie wiem. Chyba wracam na Saską Kępę. Wreszcie wpadło z promenady na Londyńską za piętnaście. Bo coś Uber tutaj w ogóle milczy. Eee, skóry, odbiór skóry na Katowicką, tam za dziesięć zeta. A więc to spoko. Dobra, kura odebrana. Ale posłuchajcie, mi się kurde ten tajwok się przewrócił. Ups. <laughs> Sorry. Będę pamiętał o tych drzwiach. Dzięki. Eee, przywrócił i kurde się przylało trochę. Nie wiem, co na to klient. Mm, tak bywa, niestety. No dobra, gitara. To wieziemy teraz Tajwoka. Tajwok na Londyńską. I będę się tłumaczył chyba, dlaczego się przywróciło jedzenie. O kurde, nie lubię takich sytuacji. Dobra, jakoś tam uszło. O, za siedemnaście złotych to weźmiemy, bo fajne. Eee, zobaczymy, ile to będzie robiło się. I powiem tak, e, zamiast pana Adama wyszła i pewnie jego żona, dziewczyna. Powiedziała, że nic, nic się nie stało, nic strasznego tam się nie wydarzyło. Na razie skończyłem. W sumie zarobiłem stówę dzisiaj. O, sto, sto pięć. Załóżmy. osiemdziesiąt dwa i tam dwadzieścia osiem. No to mamy sto dziesięć. Właśnie, dostałem z Mińskiej na Jakubowską, ale teraz idę do domu. Pozwolę się wyszczać. No, plus, plus może coś zjem. pięć minut, a tam trochę jest do zrobienia, więc, więc akurat będzie good. No dobra, część druga. Momencik. A, dobra. Uber wpada. Dobra, co zjadłem, zeszczałem się. Jedziemy. Uber wyłączyłem, bo na razie na Wolcie wpada. Yy, mam całą torbę kaw. <laughs> Wiecie?
Kurde. Kawy. No zobaczymy. A nie powinno się rozlać. Dobra, jedziemy na Jakubowską. Doręczyliśmy to Jakubowską. Co tam, dziewięćdziesiąt siedem. <clears throat> Ale to nie wiem, czy to się doliczyło, nie doliczyło. Dobra, ja odpalam jeszcze Ubera i zobaczymy, może Uberek coś tam podrzuci fajnego. Ubera wziąłem. Mm. Na ulicę Lubelską, dwa i osiem kilometra. Kurna, tak sobie, tak szczerze powiem, bo nie chciałem tam jechać. Z Wolta w ogóle nic nie wpada. Dobra, jedziemy do Katarzyny. Jest godzina szesnasta czterdzieści. Złapałem, be, jadąc na Lubelską, złapałem jeszcze z Wolta za siedemnaście a, z dworca kijowskiego, dworzec kijowski McDonald's na Walecznych za siedemnaście złotych. Zobaczymy, jak będzie płatna Katarzyna dwa i trzy kilometry na Uberze. Mnożnik jeden trzy. No to jest właśnie to. dwa i osiem kilometra, osiemnaście siedemdziesiąt dziewięć. I tutaj macie całość, co za co. No, powiem szczerze, kurno, chyba płaci lepiej. Zobaczymy, jak partner będzie się rozliczył z tego. Dworzec Kijowski, tam jest taki młyn, masakra. Powiem tak, zaakceptowałem jedno zamówienie na Walecznych i wpadło mi od razu, nie wiem, bez akceptacji, zamówienie gdzieś tam obok, nie? Nie wiem, może Jakubowska, może Esterska. Yy, więc całą torbę towaru mam. Kurde, korki niesamowite tam. Tam, żeby coś, kurde, gdzieś się przycisnąć, no to jest mega problem. Dobra, to idziemy zarabiać pieniądze, szesnasta pięćdziesiąt cztery. Doręczyłem to zamówione, zamówienie i teraz jadę na Saską pięćdziesiąt siedem. To jest taki adres, gdzie trzeba od razu z trasy skręcić. No. Kurde, dwa zamówienia, ale powiem szczerze, dziwne trochę było to, że nawet nie było możliwości przyjęcia lub odrzucenia. Od razu jakby drugie wpadło. Jakby kombo. Pojęcia nie mam, zaraz zobaczymy, co to będzie w pieniążkach. Kurde, same piętra. Same piętra do chodzenia. No właśnie mi wpadła zadyszka. Prosta historia na Lotaryńską. Uff, same, kurde, same piętra. Tak, dobra, ile, ile hajsu zapłaciłem? Tak, sto dwadzieścia dwa zeta. Hmm.
No co, w sumie czterdzieści siedem na Uberze i sto trzydzieści trzy na Wolt. I co, na Wolcie. No i powiem szczerze, no nie wiem, kurde, pięć godzin, pięć i pół godziny. Nawet dwustu nie ma. I to brutto. Odjąć wachę, odjąć e, podatek osiem i pół procent tej kwoty. Nie pierdolę. No dobra, Auchan wziąłem na Mokotowską dziewięć. Jadę za tam osiemnaście z kawałkiem, więc przejedziemy się do centrum. No właśnie, skończyło to zamówienie i mam dwie stówy. W sensie nawet z groszami. dwieście. Status spokojny, jestem w centrum, więc czekam na dalszy e, rozwój wydarzeń. Tak, no dobra, jestem tutaj na Goworka. E, w tej knajpie odbierałem kto to zjadł. A więc odebrałem teraz od nich zamówienie. Kurwa, nie ma gdzie zaparkować, wszystko przekopane. Więc odebrałem te yy, ciasta. To jakieś ciasta, torty robią. I jadę na Ateńską za dwadzieścia sześć złocisze. Ua, chyba się zaczyna kręcić. No dobra, mam pięć kilometrów do pokonania i jedziemy. No dobra, dochód na chwilę obecną wynosi sto siedemdziesiąt dziewięć zeta, dwa zeta tipa, plus pięćdziesiąt na Uberze. No więc spoko, osiemnasta dwadzieścia sześć. Dobra, to pewnie szukamy dalej. Złapałem meksykańska Wilanowska za siedemnaście. I tutaj są dopłaty. Tak, no dobra. Wziąłem z trzech jedną, taką większą, a dwie mniejsze zostawiłem.
Tak, no, proszę Państwa, duży hajs dzisiaj. Kurde, zarobiłem. Mhm. <laughs> Widzicie? <laughs> Dzisiaj tyle zarobiłem. <laughs> Nie, zaraz. Zaraz to się odpali normalnie. Momencik. sto dziewięćdziesiąt sześć. To jest w sumie dwieście pięćdziesiąt złotych. A zobaczymy, co nam proponują. Szwedzka trzydzieści z Oboźnej. Hmm. Kurde, ale na szwedzką. Na szwedzką mi się nie chce na trzydzieści jechać. Kurde, za dwadzieścia trzy zeta. No szczerze, nie, ja bym tam pojechał, ale za trzydzieści. Ale nie za dwadzieścia trzy. Po pierwsze dojazd, po drugie tam się teraz dostań. Nie, nie chce mi się jechać. Dobra, godzina dziewiętnasta, ja zaraz palę papieroska i sobie jedziemy dalej. No jestem na ulicy Francuskiej, już godzina dziewiętnasta. Można by było jeszcze posiedzieć, jakby było trochę cieplej, a już kurde zaczynam marznąć. Więc zarobek dzisiaj tak, czterdzieści siedem na yy, Uberze i mamy dwie stówy na yy, Bolcie. No więc wszystkim życzę miłego wieczoru lub dnia, kto kiedy ogląda. Subskrybujcie kanał, stawcie łapki w górę i do następnego. Trzymajcie się. Pa. Słuchajcie, jechałem już do domu, jak mi wpadło na Waszyngtona e, Leszczyńska z Warburgera. Nic tak nie motywuje, kurde, dzisiaj jak e, osiemnaście złotych za to zamówienie. Dobra, jedziemy na Powiśle. Ale to fajnie. Kurde. Zobaczcie, jakie ten ściany betonowe. Nieźle. O, i to jest najważniejsze, kurde, opisane. Coś pięknego. Tak, dobra, pięćset, pięćset cztery. Dobra, a co my mamy jako drugie? No nie, kurde. Nie.
No dobra, to nam jeszcze w sumie fajnie by było dwa zamówienia zrobić. Dwa zamówienia i wtedy, wtedy mamy dwieście pięćdziesiąt, trzysta, trzy stówki. Zobaczymy. No dobra, kochanie, na dzisiaj chyba koniec. Ja już jestem prawie w domu, więc zarobione, zarobione dwieście siedemdziesiąt zeta, do trzystu nie dobiłem, no ale cóż. Wszystkim życzę miłego wieczoru i na razie, pa!